Ale wieje. Jest takie wiatrzysko, że się nie da opisać. Jedziemy z tatą do Tenczynka. Zmykamy, bo nas tutaj porwie. Taka wichura.
Drogowskazów na tej drodze brak. Nie wiadoma jest odległość ani czas. Drogowskazów na tej drodze brak. I znajduje drogę tę niewielu z nas. Lecz są tacy, w których siły dość, by ją znaleźć i nie zbłądzić z niej na krok, którym dane lądem, oceanem, przez krzyk i ciszę, blask i mrok. I za marzeniem, co się nie spełni,
O.
i za marzeniem.
Jak się jedzie, proszę pana? Super. Wiatr nie przeszkadza.
Skąd?
A, to pan jest twardziel.
Pomaga.
O kurczę, to naprawdę, to jest pokolenie ludzi nie do zdarcia. Ach, pięknie. Zapachu natury nic nie zastąpi. Śpiewu ptaków, słońca. Cudo. A jak się wszystko zazieleni, to już będzie nie do opisania. Magiczne źródełko. Woda życia. Trzeba napompować i wypić pyszną kawkę.
Pięknie.